Dzisiaj zamiast recenzji gry troszeczkę coś innego. Chciałem Wam pokazać Dice Plus. Jest to elektroniczna kostka do gry, w gry planszowe, które są implementowane na przykład na iPady, na Androidy, pewnie w przyszłości też na Windowsa. Mamy ją w takim bardzo ładnym, schludnym opakowanku. Krótka instrukcja, bo tutaj dużo filozofii nie ma. Fajny, fajny woreczek, kabel USB do ładowania kostki, bo jest to kostka elektroniczna, którą ładuje się tutaj, jak widać, przez mikro USB. No, kostka jest naprawdę fajnie wykonana. Te ścianki są gumowe, oczywiście tego nie możecie czuć, ale turla się bardzo fajnie. Ma całkiem pokaźną wagę, przez co nie czuć, że jest to jakiś tani produkt, jest naprawdę fajnie wykonana. Kostkę włączamy przez odwrócenie ją. Teraz próbuję znaleźć jakiegoś iPada czy jakieś inne urządzenie do skomunikowania się. Jak widzicie, na ściankach kostki wyświetlają się cyfry. Mogą być one wyświetlane w kilku różnych kolorach, co zresztą wykorzystują gry. No ale właśnie, może po prostu pokażę Wam gry, jakie możemy teraz grać z Dice Plus i sami zobaczycie, do czego może służyć ta kostka. Po odpaleniu aplikacja wita nas małym filmikiem przedstawiającym, jak dużo zabawy będziemy mieli z Dice Plus. Ale przejdźmy od razu do gier. Po uruchomieniu i skomunikowaniu się z Dice Plus mamy do wyboru kilka gier, w które możemy grać. Mamy Backgammon, mamy Chińczyka, mamy też kilka gier dla dzieci, ale na przykład też są Piraci Egmontu, czyli polska wersja Boomtown. W przygotowaniu jest jeszcze więcej gier. Jest między innymi na przykład Supremacy Reinera Knizii, jakaś Dice Adventures. Więc widać, że firma będzie starała się promować Dice Plus, rozwijać też tą aplikację. No ale może tak, pokażmy na razie, co mamy do wyboru. Jest to bardzo prosta gra, która w zasadzie polega na typowym roll and move, tak? Czyli wybieramy sobie ilu graczy, gramy i teraz co się dzieje? Gracz rzuca kostką, aby ustalić kolejność. Rzucamy Dice Plus, wypadło 4. Jak widać, iPad to zauważył. No, rzucamy dalej. Jest remis. 1. Komputer uparcie rzuca to samo co ja. Znowu 1. O. I zaczynamy grę. Jest to bardzo prosta, prosta gra dla dzieci, ale moja czteroletnia córka naprawdę jej się bardzo podoba. Chodzi o to, żeby swoim kosmitą przejść do końca planszy, a w międzyczasie spróbować złapać różne zwierzątka, które będą dawały nam punkty zwycięstwa.
Gra jest ładnie wykonana, jest frajda z rzucania kostką. Naprawdę tutaj nie ma wielkiej filozofii, ale naprawdę jest to fajny, fajny tytuł dla dzieci. No szkoda, że troszeczkę nie jest jakaś bardziej rozbudowana ta mechanika, ale sama frajda turlania kostki jest i jak mówiłem, mojej córce bardzo się podobało. Prosta gra na naukę w zasadzie liczenia i pamięci, czyli już coś bardziej może ciekawego i kształcącego dla dzieci. Zagramy na stopniu trudności prostym, wybieramy sobie zwierzątko. Bardzo proste, mamy gdzieś tutaj zwierzaka, rzucamy kostką. No, jak widać, kostka źle się przeturlała, nie załapało. Jest to też pilnowane, że kostka przekręciła się odpowiednią ilość razy, tak żebyśmy nie oszukiwali. Mamy dwa, wrzuciliśmy, w którym wagoniku teraz świnka się pojawi. Pojawi się w tym. Można dodawać elementy pamięciowe, że nie będzie widać, gdzie ta świnka była, więc dziecko będzie musiało zapamiętać też, gdzie jest ta świnka i w którym wagoniku pojawi się po wyrzuceniu kostki. 4 w tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery. Udało mi się, super. No, jest to jakiś taki Chińczyk z dodatkowymi bonusami, gdzie możemy czasem dostać jakiś dodatkowy ruch. No ale oprócz no, jest to Chińczyk, tak? Nie ma tu jakiejś wielkiej filozofii i rzucamy i poruszamy się, tak? No, to była pierwsza styczność mojej córki z Chińczykiem i rzeczywiście irytowała się, jak ją zbijali, ale w zasadzie podobało się. Gra jest wykonana naprawdę fajnie i to jest duża zaleta. Teraz może coś dla nieco starszych, a również czasami dla dorosłych. Backgammon. Jedna z tradycyjnych gier, która już swoje lata ma. Nie ma tu też za dużo filozofii, tak? Używamy kostki. Akurat w tym przypadku Backgammona musimy ją rzucać dwa razy. I gramy w Backgammona, tak? Jest standardowa, ładna, ładna implementacja. Nic dodać, nic ująć. No, zbił mnie. Jest to w zasadzie blackjack, ale grany również z kolorami. I tutaj już wchodzi do gry nie tylko to, że kostka potrafi wyświetlać cyfry, ale również kolory. Zadaniem gracza jest wyrzucić i w określonym czasie wybrać, czy wybiera plus 3 czy minus 3 w danym kolorze i przydzielić albo dla siebie, albo dla przeciwnika. Pierwszy gracz, który w dowolnym z kolorów, no rzuć się, który w dowolnym z kolorów uzbiera 21, wygrywa grę. Fajne na czas, jest całkiem niezłe napięcie, grało mi się w to zadziwiająco przyjemnie.
Kolejny tytuł to Rumble Stumble. Tytuł częściowo zręcznościowy. I tutaj wchodzą już nie tylko cyfry i ich kolory, ale również mamy troszeczkę elementu zręcznościowego, a również żyroskop, który jest w środku w kostce. Zresztą zaraz to zademonstruję, bo aby wybrać, kto będzie pierwszym graczem, dotykamy i trzęsiemy kostką. Kto więcej natrzęsie, ten będzie pierwszym graczem. Gra jest też w zasadzie jest bardzo prosta. Rzucamy kostką, która pokazuje 4 zielone. Musimy w wyznaczonym czasie trzymać 4 albo więcej, 1 do 6 takich kolorowych heksagonów. Oczywiście jak puścimy, tracimy punkty. Kolejny gracz to samo, jest to takie trochę 3 czerwone. Może uda mi się dwoma rękoma. I na zmianę, kolejny gracz. Również... Och. Nie udało się. Ciekawa gra, również zręcznościowa, jest troszeczkę napięcia, grałem się w nią bardzo przyjemnie. Wszystkie możliwości kostki to jest Wings on Fire. Jest to symulator lotów. Poczekajmy. Gdzie samolot sterujemy poprzez wychylanie kostki. <laughs> Naprawdę ciekawa koncepcja, która w ogóle używa kostki w niestandardowy sposób. Tutaj oprócz tego, że przechylamy, jeszcze dotykamy ścianek, tak, żeby strzelać. Oczywiście skończyło się tak jak zawsze. Ten tytuł zdecydowanie pokazuje, że w kostce drzemią całkiem sporo możliwości, oprócz tego, że można rzucać i patrzeć, jakie cyferki, tudzież kolory wypadną. No tak, to jest właśnie Dice Plus. Widzieliście, jak mniej więcej się używa tej kostki. Na początek dwa wyznania. Po pierwsze, nie jestem wielkim fanem gier na iPada, na Androida. Po prostu to nie jest to. Ja potrzebuję jednak czy kontaktu z innymi osobami, czy fizycznego kontaktu z komponentami. No i tutaj wkracza Dice Plus, która teoretycznie troszeczkę tą niszę wypełnia, tak? Czyli mam coś fizycznego, co może mi pomóc w graniu w gry planszowe na iPadzie, na Androidzie, ale też Byłem bardzo, bardzo sceptyczny na początku, jeżeli chodzi o Dice Plus. Przede wszystkim to, co mam, jaki największy zarzut miałem do tej kostki, to jest to, że wyświetlają się tutaj tylko cyfry 1-6, zawsze te same, tak? Nie mogę zaprogramować sobie kostki, żeby mi wyświetlała na przykład symbole z Descenta, czy symulowała mi na przykład rzut, nie wiem, 5 kostkami K6. No i oczywiście no, to jest to, że nie mogę jej użyć w zasadzie do normalnej planszówki. Gdyby była programowalna, mógłbym jej używać właśnie w innych grach, w X-Wingu czy cokolwiek. Nie jest to chyba najbardziej zachęcający początek recenzji, prawda? Ale muszę przyznać, że kostka może nie tyle co przekonała mnie do siebie, że będę ją wszystkim polecał, co naprawdę będę teraz z zainteresowaniem patrzył, co będzie dalej. Z czym wyjdą deweloperzy, jakie gry zrobią. Widać, że firma będzie chciała promować Dice Plus, będzie starała się o to, żeby wychodziły nowe, nowe tytuły. Podobno w przyszłym roku mają być tytuły bardziej właśnie dla gamerów, dla graczy. Więc ja naprawdę będę z ciekawością przyglądał się i będę patrzył. A w międzyczasie moja córka będzie na pewno bawiła się tą kostką.
Krowę.
A ja razem z nią, bo ja nawet w takim proste gry, roll and move, bawiłem się z nią bardzo fajnie. Mogliśmy usiąść razem, fakt, że przy iPadzie, ale rzucaliśmy sobie tą kostką, bawiliśmy się w rodzinnym gronie całkiem fajnie. No oczywiście no, cena kostki 100 zł. Z jednej strony nie jest to mało, a z drugiej jest to dość wyrafinowane elektroniczne urządzenie. Szczególnie duże wrażenie na wszystkich robi latanie tym samolotem i ten żyroskop, tak? Ja bardzo lubię tą grę w szybkie chwytanie tych kolorowych heksów, więc widać, że programiści naprawdę kreatywnie podeszli do tego, co z tą kostką można zrobić. Dalej uważam, że fajnie by było, żeby tutaj wyświetlane były różne symbole. Będę czekał. Naprawdę będę czekał, o ile byłem bardzo sceptycznie nastawiony i twierdziłem, że ta kostka po prostu próbuje wejść w niszę, która nie istnieje, to teraz nie jestem taki przekonany. Myślę, że to jest całkiem fajny produkt, który może się odnaleźć i będę kibicował Dice Plus i będę czekał na kolejne tytuły i będę je sprawdzał. Jeżeli coś ciekawego się pojawi, pewnie zrobię też wideo recenzję, żebyście zobaczyli, co nowego w Dice Plus. No, dzięki i do zobaczenia.
O, dlaczego dookoła są wyspy? Tam daleko jest łódź.
Klara, nie zasłaniaj wujkowi.
Tam daleko jest łódź. Podpłyńmy do tej łodzi.
Ty robisz się coraz lepszy w te klocki.
Ej, podpłyńmy do tamtej łodzi.
Za chwilkę.
Podlećmy do tej łodzi. Lećmy tam.
A to nie.
Pięknie. Ależ katastrofa.
Za późno.
Ale katastrofa.
Och.
Ile? 9, 6.
6.
1, 2, 3, 4, 5. Fioletowy.
Mhm.
Bo 6 był tutaj. Już tam. 4. To. 1, 2, 3, 4. Żółty.